Zobaczymy co. O, jesteśmy na tym Jericho. Zobaczymy, ilu ich tutaj jest.
Kim jesteście?
Zbiegami. Takimi jak ty. Nazywam się Josh.
Jestem Simon.
North.
Wiedzieliście, że tylko android da radę tu trafić, prawda?
Tylko tacy jak my mogą odnaleźć Jericho.
Jeśli odszyfrowałeś znaki, to tylko dlatego, że jeden z nas dał ci klucz.
Znam miejsce, gdzie można być wolnym. Znajdź Jericho!
I ukrywacie się tu, żeby przeżyć? Tak rozumiecie wolność?
Ludzie nas nienawidzą. Możemy przetrwać tylko w ukryciu.
Dla takich jak my nigdzie nie jest bezpiecznie. Gdyby ludzie nas znaleźli, zabiliby nas.
No spoko. Ale trzeba coś innego wymyśleć.
Ilu was tu jest?
19 tych, którzy się do czegoś nadają. Reszta uległa uszkodzeniu w trakcie ucieczki.
Wielu chciało dotrzeć do Jericha. Nieskutecznie. Ludzie nieszczególnie nam współczują. Rozumiem, jak się czujesz, ale mamy tu więcej wolności niż ktokolwiek inny.
Czekanie w ciemności, aż coś się wydarzy? Nie tak rozumiem wolność.
Miotasz się. Tak jak my wszyscy. Nie prosiliśmy o to. Teraz możemy tylko żyć dalej.
Zostań tu. W Jerichu na pewno nic ci nie zagrozi.
Idź pogadać z Lucy. Ona będzie mogła ci pomóc.
Bunt jakiś, a nie siedzieć w miejscu. No dobrze, no to posprawdzajmy sobie tutaj wszystko.
Dobra, ogień rozpalony. Co my tutaj mamy? Porozmawiajmy.
Słyszałam, że ludzie też boją się śmierci. Wiesz, co się dzieje, jak umieramy?
Nie. Nie, nie wiem.
Ja już niedługo się dowiem. Jak się nazywasz?
Markus.
Miło cię było poznać, Markus.
I po Androidzie chyba bateria chyba mu poszła. Tak stawiam. Okej, no to lecimy dalej. Co tutaj jeszcze możemy zdziałać?
Wyrzucili go, po tym jak już im się znudził. Zanim go znaleźliśmy, żył na ulicy.
Wszyscy się wyłączą, jeśli nie będziemy mogli im pomóc.
Dlatego trzeba zdobyć tyrium i biokomponenty. Trochę odzyskujemy z tych, co się wyłączyli. Ale zawsze za mało.
To jak mogą przeżyć?
Nie mogą. Powoli wymieramy.
Czyli jest potrzebny bunt. Nie widzę innego wyjścia. Cyberlife. Magazyn Cyberlife i Doki. West Torrens. Lecimy dalej.
Jak długo tu jesteś?
O.
4 tygodnie, 3 dni, 11 godzin. Kiedy uciekłam, nie miałam dokąd pójść. Jericho nie było najgorszą opcją.
Wielu z nich jest w dość kiepskim stanie.
Tak ludzie traktują tych nieposłusznych. Gardzą nami. Nigdy nas nie zaakceptują.
Kto znalazł to miejsce?
Nikt już nie pamięta. Ktokolwiek to był, jego ciało pewnie leży gdzieś na tej łodzi. Jak szukasz pocieszenia, to słabo trafiłeś.
Dobra, teraz tutaj porozmawiamy z tym oto koleżką.
Chyba nie jestem w najlepszym stanie, co? Diagnostyka mi się popsuła. I tak nie dowiedziałbym się nic ciekawego.
Co ci się stało?
Przywiązali mnie do samochodu. Chyba chcieli się trochę zabawić. Nie chcę się wyłączać. Naprawdę. Nie chcę się wyłączyć.
Dobra. I ogień. No dobrze.
I co dalej? No to nie wiem, tędy pójdźmy może. Jest. Ktoś. Jeszcze jeden.
Jesteś Lucy?
Siadaj. Pokaż. Zatrzymam krwawienie. Wypij to.
Kto to jest?
Daj mi rękę. Miałeś wszystko. I wszystko straciłeś. Widziałeś piekło, które teraz żyje w tobie. Masz zbolałą duszę. Trochę w niej ciemności i trochę światła. Które z nich wygra? Twoje wybory ukształtują nasze losy.
No to idziemy na wojnę. Ja jestem za wojną. Simonowi. No to lecimy do Simona, zobaczymy.
Porozmawiaj.
Simon. Wiem, gdzie możemy znaleźć części. W magazynie CyberLife w porcie Detroit. Mają tam wszystko, czego trzeba.
W dokach są straże. Nie możemy tak po prostu tam sobie wejść. Ludzie nam na to nie pozwolą.
Nie będziemy prosić ich o zgodę.
Nie mamy żadnej broni. A nawet gdyby, nikt z nas nie umie walczyć.
Możemy wykraść te części bez walki.
Wystawimy się na śmierć.
Być może. Ale to i tak lepsze niż czekanie na śmierć.
Wchodzę w to.
Można by spróbować.
Okej. Niech będzie.
No i gitara. Ło, odkryliśmy wszystko. Dobrze. Czas decyzji. Zapiszmy filmik.